Witajcie moi drodzy, kochani oglądacze, słuchacze dwudziestego dziewiątego kwietnia w środę. Dzisiaj kontynuujemy Psalm czterdziesty. Wczoraj mówiliśmy o tak wielu cudownych rzeczach i wierzę, że ta modlitwa, którą wczoraj żeśmy się modlili, naprawdę działa cuda. Naprawdę e, oczekuję tego, oczekuję tego, że będziemy doświadczyć wielkich przemian, uzdrowienia, uwolnienia i reparacji różnych naszych trudnych związków czy relacji z innymi ludźmi, ponieważ Bóg jest bardziej niż gotowy, żeby nam pomóc. Dlatego jeżeli tylko coś wydarzy się w Twoim życiu, to czekam, aż napiszesz do mnie, czy tutaj w komentarzu, czy po prostu napisz maila, bo chciałabym słyszeć, słyszeć, jak wielkie rzeczy Bóg robi w Twoim życiu. Chciałabym dzielić się tym również z innymi, bo to niesie nadzieję następnym. Słuchajcie, dzisiaj sięgniemy do czwartego wersetu Psalmu czterdziestego. I włożył w moje usta śpiew nowy, pieśń dla naszego Boga. Wielu zobaczy i przejmie ich trwoga i położą swą ufność w Panu. Właśnie o tym będziemy dzisiaj mówili, że kiedy inni ludzie widzą potężne działanie Boga w naszym życiu, to zaczynają myśleć o tym, czy ich życie jest właściwie ułożone. Zaczynają myśleć, czy nie grzeszą. Jeżeli Bóg istnieje, ponieważ ten człowiek tak żyje i on świadczy swoim życiem, że Bóg musi istnieć, to czy ja w jakiś sposób ułożyłem się już z Bogiem, czy ja się z Nim pojednałem? To jest mowa o tym, że wielu ludzi przejmie trwoga. Wiele osób nawróci się do Boga, położą swoją ufność w Panu. Dlatego tak ważne, byśmy dzielili się swoimi doświadczeniami, żebyśmy głośno Boga chwalili. <laughs> Tu jest mowa o tym, że Dawid śpiewał nową pieśń. Bardzo często jest w Biblii na temat nowej pieśni, że Bóg daje nam nowe rzeczy. Wiecie, nie chcę, żebyśmy w kółko tych samych rzeczy mówili, śpiewali, tylko żebyśmy byli kreatywni. Kreatywność polega na tym, że Bóg pokazuje te same treści, te same rzeczy, które przeżywamy głęboko, wyrażamy w nowy sposób, właśnie w kreatywny sposób. Czasami śpiewamy nowe pieśni, czasami malujemy nowe obrazy, bez względu co by to nie było. Bóg chce i pragnie, żebyśmy dopuszczali Go do głosu, dlatego że obecność Ducha Świętego powoduje, że my mamy potrzebę robić rzeczy w nowy sposób. On taki jest. On stworzył ten świat i wystarczy się troszeczkę rozejrzeć, żeby zobaczyć, jak kreatywną osobą On jest. I On pragnie właśnie w taki twórczy sposób wyrażać się przez nas, kiedy my mamy czas osobisty z Nim, kiedy my mamy czas modlitwy, to żebyśmy nie modlili się ciągle tymi samymi słowami, dlatego że Bóg chce nam dawać nowe słowa, nowe połączenia wyrazowe. Chce, żebyśmy myśleli w nowy sposób. Chce nas zabierać w nowe przestrzenie, w nowy, nowe spojrzenie na rzeczywistość, żebyśmy z innej strony popatrzyli na Niego, na nasze życie, żebyśmy świeżym spojrzeniem uchwycili to, jak wspaniały On jest.
Tu jest mowa o tym, żeby śpiewać Mu pieśń nową. Nie wiem, czy kiedykolwiek próbowaliście śpiewać pieśń Bogu. Ja nie jestem jakąś tam super <laughs> muzykalną osobą. Nie należę do jakichś twórców muzycznych, że tak powiem, ale wiele razy, kiedy jest uwielbienie, kiedy jestem w kościele, kiedy muzycy widać, że są pochłonięci Duchem Świętym, zaczynają grać, to lubię mieć taki czas, kiedy śpiewam Bogu swoją własną pieśń. Oni śpiewają swoją melodię, a ja śpiewam swoją melodię. I jestem zdumiona, jak Duch Święty to prowadzi, bo czasami słyszę, jak inne osoby w kościele też śpiewają swoje pieśni. Każda z tych pieśni jest inna, ale one się przenikają nawzajem. Wiecie, tak się stapiają, jak takie, jak taki kobierzec, jak taki przepiękny gobelin, który jest tkany z muzyki, z dźwięków, akurat w tym momencie i powstaje obraz, który wyraża Bogu chwałę. Gdybym tylko ja śpiewała, byłoby wspaniale. Kiedy śpiewa więcej osób i one się nawzajem uzupełniają, to jest to po prostu spotęgowane, spotęgowane uwielbienie. Dlatego dzisiaj rzucam Ci wyzwanie, żebyś spróbował zaśpiewać Bogu. Trudniej jest śpiewać, kiedy jest cisza. Jeszcze trudniej, kiedy słyszą nas inne osoby. Ja tutaj całe szczęście jestem sama i mnie tutaj chyba nikt nie słyszy. Łatwiej jest się wtedy odprężyć. Dlatego niektórzy śpiewają pod prysznicem, bo wtedy ich nie słychać. No, czy przynajmniej tak myślą. Dobrym pomysłem jest puścić sobie pieśni uwielbienia i spróbować śpiewać razem z nimi. A potem spróbować puścić coś instrumentalnego i spróbować zaśpiewać swoją pieśń, używając jakichś słów. Jeżeli umiesz modlić się językami, to jest to jeszcze prostsze, dlatego że nie, wtedy nie musisz myśleć o tym, jak ułożyć zdanie <laughs> i czy te słowa, które wypowiadasz, mają e, jakiś porządek gramatyczny. Ale możesz modlić się też po polsku, po prostu tak jak mówisz, możesz śpiewać Bogu. I chciałabym, żebyśmy spróbowali teraz to zrobić. Nie wiem, jak to wyjdzie, <laughs> ale możemy to spróbować zrobić. Drogi Panie, drogi Tato, ja Ci dziękuję. Dziękuję Ci, Boże, za ten czas, w którym teraz możemy się modlić. Chcemy Tobie śpiewać, bo jesteś wspaniały, jesteś dobry. Jesteś dobry, jesteś dobry, Tato, jesteś dobry. Kocham Ciebie całym sercem, chcę Cię wielbić jeszcze mocniej. Daj mi więcej Twojej mocy, daj mi więcej Twojej siły, chcę uwielbiać Cię w tym miejscu. Ponieważ Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś jedyny, Ty jesteś prawdziwy. Ty bądź wywyższony, Twoja łaska trwa na wieki. Uwielbiam Cię całym sercem moim. Bez względu na to, jak to brzmi, ja wiem, że Ty tu jesteś, ja wiem, że Ty mnie kochasz, ja wiem, że Ty mi dajesz słowa uwielbienia. Chwała, chwała, chwała Tobie. Uwielbiony bądź, święty Boże, ukochany, jesteś ukochankiem mym.
Całą duszę Ci oddaję, cała Twoja dzisiaj jestem. Chwalę Ciebie, Boże, Ty jesteś tu, Ty jesteś tu, Ty jesteś tu, Ty jesteś tu. Chwała Tobie, chwała Tobie. Bądź wywyższony w moim życiu, dawaj słowa, dawaj słowa mi, by wielbić Ciebie tutaj. Jesteś Bogiem moim. Oddaję Ci się cała, cała, cała Twoja. Ach. <laughs> A, nie wiem, jak to wszystko brzmiało, ale wiem, że Bogu się to podoba. Wiem, że Bogu się podoba, kiedy jesteśmy po prostu sobą i nie udajemy nikogo. I tak nie potrafimy Go oszukać w żaden <laughs> sposób. Nawet jeżeli śpiewamy najczystszym językiem anielskim i jesteśmy super, hiper, wyglądamy i, i tak dalej, to i tak nie jesteśmy w stanie Go oszukać, bo On widzi stan naszych serc. Ja myślę, że kiedy praktykujemy taką spontaniczność, na początku, kiedy jesteśmy sami, a potem jeszcze uczymy się to praktykować, kiedy jesteśmy wśród innych ludzi, to to, to jest właśnie Boże Królestwo. To to jest właśnie ta autentyczność i szczerość i bycie jak dziecko, które się nie zastanawia, jak to wyszło, tylko wie, że tacie się to podobało, ponieważ tata kocha, tata widzi serce, tata widzi intencje. Okej. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że, że też Wam się udało coś zaśpiewać w trakcie tego mojego fałszowania. Yy, czekam na Wasze wrażenia. Napiszcie w komentarzu, czy spróbowaliście, może przez następne dni uda Wam się popraktykować takie spontaniczne wyrażenie Bogu chwały. Do zobaczenia jutro rano z Panem Bogiem. Ściskam Was. Pa, pa.